Wszyscy uwielbiamy świeże sałatki, ale ich przygotowanie jest bardzo czasochłonne. Trzeba pokroić, umyć i osuszyć sałatę, a to dopiero początek. Potem trzeba pokroić lub zetrzeć pozostałe składniki, wstawić do lodówki i przechowywać. I zanim wszystko przygotujemy, cała rodzina zdąży stracić na nią apetyt. Dosyć tego! Przedstawiamy Salad Chef. Rewolucyjne urządzenie ułatwiające przygotowywanie sałatek. To urządzenie najwyższej jakości opracowane przez niemieckich inżynierów. To najszybszy sposób przygotowania potraw. W Salad Chefie możesz płukać produkty, suszyć je, kroić na plasterki, w kostkę, szatkować, kroić słupki lub trzeć. A potem serwować na stole lub przechowywać. To wszystko w jednym pojemniku. Z urządzeniem Salad Chef każdy potrafi zrobić niesamowitą sałatkę. Na dodatek niezwykle szybko. Sałatki klasyczne, owocowe, ziemniaczane, z makaronem. Wszystko, czego zapragniesz, w ciągu chwili. Wspaniałe sałatki to dopiero początek. Salad Chef pomoże Ci przygotować niesamowite potrawy i pożywne zupy, doskonałe surówki, przepyszne przystawki i wiele więcej. Salad Chef to również wysokoobrotowa wirówka do jarzyn z dwoma koszami, mniejszym i większym. Poręczna wirówka umożliwia wysuszenie warzyw w ciągu sekund. Można ją zatrzymać jednym palcem i wylać nadmiar wody przez specjalny otwór. Włóż sałatę do pojemnika, nałóż pokrywę, a włóż jedno z wymiennych ostrzy i zacznij wkrajać pozostałe składniki. Pokrywka obrotowa i tnąca są bezpiecznie mocowane, aby krojenie było pewne i wygodne. Ostrza wykonane są ze stali nierdzewnej i nie wymagają ostrzenia. Na dodatek mają specjalne nasadki ochronne do bezpiecznego przechowywania. Pojemniki są przezroczyste, wytrzymałe, odporne na zarysowania i zaprojektowane tak, żeby przetrwały lata. Czyszczenie Salad Chefa jest niezwykle proste. Naciskasz przycisk i szczoteczką czyścisz ostrza, by usunąć nawet najmniejsze drobiny, a potem płuczesz pod bieżącą wodą lub wstawiasz do zmywarki. To wszystko! Zestaw zawiera duży pojemnik i dwie pokrywki, tnącą i szczelną, ułatwiającą przechowywanie. Otrzymasz również dwa zestawy ostrzy w różnych rozmiarach z nasadkami ochronnymi, a także szczoteczkę do ich czyszczenia. Zestaw zawiera również pokrywkę obrotową oraz dwa kosze do osuszania warzyw i owoców. Damy Ci nawet książkę kucharską z wieloma wspaniałymi przepisami, które możesz wykonać z Salad Chefem.